Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wchodzić na bardzo niebezpieczny grunt dla Maciocha, ponieważ słuchajcie, będzie redstone, będzie T N T, będzie wybuchowo, więc fajnie, ale no kurczę, wiadomo, że Macioch w tym nie jest najmocniejszy. Ale spokojna wasza rozczochrana, ja już wszystko wiem, jak to się robi. Chodzi oczywiście o kopanie naszego oceanu, o to chodzi przede wszystkim. Jak widzicie, naprawdę y, praca idzie nam bardzo dobrze i z dnia na dzień, to nie jest, słuchajcie, ściema, z dnia na dzień jesteśmy coraz bliżej. Patrzcie, że na przykład, y, nie wiem, czy wy poznajecie ten teren, no ja na niego patrzę codziennie, wy pewnie też, więc na pewno widzicie y, postępy. W każdym razie jesteśmy tutaj po to, ja jestem tutaj po to i wy również, żeby y, te postępy jeszcze zwiększyć i jeszcze bardziej się przybliżyć do y, końcowego rezultatu, czyli oczywiście oceanu, gdzie każdy z nas będzie miał wyspę. W ekwipunku mam przygotowane itemy na dokładnie pięć egzemplarzy tajnej maszyny, którą wymyślił Elvis. Nie wiem, czy on ją wymyślił, czy on ją znalazł, czy e, skąd się wziął, nieważne. W każdym razie on mi pokazał pewien sposób na zepsucie gry, który nam bardzo ułatwia tą pracę. Myślę, że słuchajcie, wy to już widzieliście, ale do tej pory jeszcze nie robiłem tego sam. I to jest chyba najwyższy moment, żeby Macioch podjął wszystko, właśnie wszystkie prace, wszystkie roboty w swoje ręce. No i co, no pokonałem smoka, pokonałem Withera. No to z jakąś maszyną sobie nie poradzę, no weźcie. Znalazłem sobie taki bardzo fajny gruncik, gdzie jak widzicie w ogóle nie ma tych, e, jak on, jak on to nazywał Elviso, kanionów, czy coś takiego. O, tutaj na przykład jest jeden, takie coś będziemy dzisiaj robić, tylko że no właśnie nie będzie Elviska, który będzie nade mną czuwał. Ja wam sam pokażę, jak to zrobić i będziemy eksperymentować, bo mam pomysł na ulepszenie tej maszyny. Zobaczymy tylko, czy to wyjdzie. Także ziomy, koniecznie oglądajcie do końca, żeby się przekonać, co z tego wyjdzie. Zostawcie suba, bo odcinki są codziennie, dzień w dzień wlatują tutaj materiały, więc żeby nie przegapić naszego oceanu, koniecznie zostawcie suba. Wtedy będzie bardzo e, gituwa, maciochuwa. Wpadajcie na Instagram, jest podany pode mną, bo dzisiaj, słuchajcie, wleciała nowa fota. Jak to oglądacie, no to koniecznie zobaczcie, jakie foto wrzucił Macioch i wpadajcie na TikToka. TikTok to Macioch jest podany w opisie. Również, słuchajcie, no, wczoraj wleciał nowy TikTok, więc sobie tam zerknijcie. Instagram, TikTok, subik i można lecieć. Dobra, no bez przedłużania, zaczynamy, słuchajcie, na początku zaczniemy standardowo, czyli tak, wybudujemy sobie powiedzmy na jakiejś tam wysokości właśnie pierwszą maszynę, później pójdziemy dalej. No i teraz tak, słuchajcie, czy ja dobrze to pamiętam, to było, słuchajcie, coś takiego, Pixon, Tyxon, Macioch Hixon. Teraz tak, tutaj robimy kolejną eleczkę z właśnie tych slime bloków. No i gituwa, już widzę, że coś pomyliłem, słuchajcie, <laughs> już mam tego za mało, ale spokojnie, poradzimy sobie. Teraz tak, o. T N T nie mam. No dobra, to przy okazji ogarnę te slime bloki, no bo mam ich na szczęście trochę więcej. Nie, no T N T zabrakło. Dobra, Macioch jest z powrotem. Mam inne rzeczy, o których też zapomniałem, czyli tory. Do tego sobie wziąłem T N T, no bo ono jest potrzebne. I więcej tych bloków, słuchajcie, bo myślałem, że do jednego jest potrzebne pięć, a się okazało, że jest jednak potrzebne sześć. Teraz mam idealnie y, rzeczy na pięć takich maszyn, ale zacznijmy od jednej, tak? Zacznijmy sobie na spokojnie od jednej. Patrzcie, tutaj, słuchajcie, oczywiście y, wlatuje T N T. Teraz tak, y, płotek, słuchajcie, wlatuje sobie tutaj, to już w sumie już mogę wywalić. Teraz tak, y, co było dalej? A, rafa koralowa, oczywiście ona sobie wlatuje, słuchajcie, tutaj. To jest na razie na gitarce. I teraz tak, panie kolego, ja muszę wybudować, ym, o, coś w taki sposób. Teraz tak, rozwalamy, słuchajcie, tego klocka. E, bierzemy sobie pistona i robimy go, wydaje mi się, że w taki sposób muszę go położyć dokładnie tak. Teraz e, bierzemy sobie, słuchajcie, dźwignię, stawiamy dźwignię tutaj, bo to chyba powinno działać. No i tory musimy położyć na ten klocek slime'a oraz oczywiście e, wagonik. Także z torami to raczej nie będzie, słuchajcie, problemu. Patrzcie, jak ja sobie zrobię coś takiego, tylko pytanie, czy teraz wagonik mi tego nie uruchomi? Kurczę bele, marce pele. Patrzyłem dokładnie na konstrukcję Elvisa. Nie uruchamiał, było git. Ja się jednak boję, że to uruchomi i że Macioch da ciała. No dobra, sta- Ej, no serio? Naprawdę? No to, to, to przecież to jest tragedia, ale poczekajcie, może teraz jak wrzucę tutaj T N T, to będzie lepiej, proszę. Ej, serio? Serio? Nie, nie, to jest złe. Ziomy, jestem z powrotem i mamy to, serio! Jestem mega zadowolony, udało mi się to zrobić. Chodziłem tam do Elvisa, sprawdzałem, jak on to robił i rzeczywiście był błąd, który wytłumaczę wam, na czym polegał i pokażę wam, że to naprawdę działa. Albo w sumie to najpierw wam pokażę, że to naprawdę działa. Sami zobaczcie, że tutaj oczywiście wszystko jest i my, ja sobie teraz mogę klikać. Halo, po-, poproszę to klikać. O, dziękuję uprzejmie. Jak widzicie, jest gituwa, maciochuwa, a cały błąd polegał na tym, że ja kładłem, e, T N T. Kurczę, bo tak naprawdę teraz jak na to patrzę, to wygląda to <laughs> mega, mega podobnie, ale w momencie budowania jednak to T N T, słuchajcie, nie jest bezpośrednio pod naszym wagonikiem, tylko ono się baguje i w tym momencie ono, mimo że jest aktywne, no bo jak widzicie tutaj ten tory są aktywne, to jednak nie uruchamiają tego T N T, ale buduje się to inaczej i teraz wam to pokażę. W końcu mam jeszcze materiały na e, cztery takie maszyny, więc słuchajcie, ja bym chciał najpierw wam pokazać dokładnie, że Macioch potrafi to budować i wtedy spróbujemy je połączyć. Dobra, myślę, że to jest całkiem spoko miejsce i teraz sobie po prostu, słuchajcie, to odwzorujemy i serio zobaczycie, że ta maszyna przed uruchomieniem pierwszym, a już po pierwszym uruchomieniu wygląda inaczej. Także słuchajcie, zaczynamy od nowa, robimy Elkę y, ze slajma. Teraz słuchajcie, y, kurczę, bo ja mam jeszcze tutaj mało dosyć y, miejsca w ekwipunku, ale teraz potrzebuję płotka. Y, płotek poleci, słuchajcie, tutaj. To oczywiście trzeba zniszczyć, ponieważ teraz potrzebuję koral i oczywiście T N T. Halo, T N T, dobra, wrzucamy sobie tutaj T N T, tutaj sobie wrzucamy koral i teraz znowu, słuchajcie, bierzemy sobie slajma, robimy go w taki sposób, znowu tutaj eleczka. Teraz lepiej będzie tutaj jednak wskoczyć i teraz dobra, y, mam jeszcze jeden blok, więc mogę zrobić to w taki sposób.
Pykson, bierzemy teraz, słuchajcie, oczywiście pistona, dajemy go tutaj. Teraz weźmiemy sobie dźwignię, postawimy ją sobie tutaj. No i oczywiście, słuchajcie, jeszcze tory i nasz wagonik. I to, słuchajcie, już będzie wszystko. I patrzcie teraz, co się dzieje. Widzicie? Widzicie? Porównajcie to sobie. Tutaj T N T jest bezpośrednio pod wagonikiem, ale przed pierwszym uruchomieniem T N T nie jest pod wagonikiem, sami widzicie. Ale żeby wam pokazać, że Macioch nie ściemnia, tylko mówi prawdę, no to oczywiście wiecie, że tutaj to już działa, bo to już, słuchajcie, sobie testowaliśmy. Dobra, to, to sobie pięknie działa, mogę sobie zrobić to jeszcze raz w taki sposób. I teraz świeżo wybudowany, bez cięcia, na waszych oczach, sami zobaczcie. Pyk, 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 dobra, gościu, jest go... O kurde. Ej, jak to się stało? Jak to się stało? Nie wiem jak to... Ej, to było dziwne. Popsuliśmy... No słuchajcie, to, to, to wykorzystuje błąd gry, więc nic dziwnego, że ten sla, sticky piston, on jakoś się dziwnie zachował, ale jak widzicie, w tym momencie po pierwszym użyciu maszyna wygląda identycznie jak tutaj, czyli T N T jest pod e, wagonikiem, a przed pierwszym użyciem nie było. Dziwne, ale to działa. I teraz słuchajcie, chciałbym połączyć to, ale nie w taki sposób, jak robił to Elviso redstone'em po prostu, tylko ja bym chciał dwie maszyny zbudować totalnie koło siebie, najbliżej jak się da, żeby to nie były dwie połączone maszyny, tylko jedna, ale podwójna. Patrzcie, spróbujemy to sobie zacząć tutaj. Zrobimy tutaj, na wysokości tutaj, gdzie jest druga L-ka ze slime bloków, zrobimy pierwszą L-kę ze slime bloków. E, teraz tylko, żebym ja się, słuchajcie, nie pogubił. E, tutaj trzeba dać to, e, tutaj trzeba dać to, T N T, słuchajcie, muszę dać oczywiście pod płotek, Pykson, Cykson, Macio, Hikson. I teraz lecimy z drugą L-ką, czyli musimy zrobić Pykson, Cykson i tutaj Elikson. Dobra, mamy to. W tym wypadku, słuchajcie, muszę wziąć dwa bloki, które sobie postawimy. Jeden tutaj, drugi tutaj, po to, żeby oczywiście ten pierwszy tylko zniszczyć i wetknąć tutaj tego właśnie sticky pistona. Dobra, Pykson. Oczywiście źle to zrobiłem, ale dźwigienka już jest postawiona. Dobra, proszę tylko, żebym teraz zebrał tego pistona. Dobrze, zebrałem go. Teraz tak, kładziemy go w takim, takim właśnie położeniu. Teraz bierzemy to, bierzemy, słuchajcie, wagonik. Kładziemy najpierw tory, teraz wagonik. No jak na moje, mamy to gotowe. Patrzcie, że dwie maszyny są koło siebie. Nie są może idealnie obok siebie, ale jednak one siebie dotykają. No patrzcie, no bezpośrednio siebie dotykają. Tu jest jedna dźwignia. Ja bym chciał, wiecie co bym chciał sprawdzić? No czy ta działa? Czy ta działa i nie popsuje tej pierwszej? Także robimy to, robię to na waszych oczach. Pyk, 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 pyk. Nie działa! Aha, nie działa, bo tu jest sticky ten. Znaczy, no, slime block, który się klei do innego slime blocka i nie pozwala go przesunąć. Okej, widzicie? Czyli wiemy, że to po prostu nie działa, ale warto było spróbować. No dobra, teraz trzeba to w takim razie wszystko rozebrać, kurde, no bo, no bo w sumie beka z, ze, ze mnie. Ale dobra, no trzeba to rzeczywiście wszystko rozebrać, bo będzie mm, rzeczywiście przypał, że mamy tutaj taką maszynę, która sobie po prostu nie działa. Dobra, to, to chyba zniszczyłem. Teraz tak, ta maszyna działa, więc ja mogę sobie z... O, nie! Pół serca! Pół Serca! Bo to był krater! Wow, to było mocne. Ej, to było naprawdę e, bardzo bliskie. Dobra, ja pozbieram te bloki i w takim razie, słuchajcie, lecimy sobie zrobić kolejne maszyny. Jak widzieliśmy przed chwilą, nie da się zrobić dwóch takich maszyn dotykających się, bo i z jednej, i z drugiej strony są po prostu e, slime bloki, które są lepkie, które nie pozwalają się prze, e, przemieszczać innym blokom, więc to, słuchajcie, nam nie pyknie, ale patrzcie, że tutaj mamy odległość dwóch klocków. Co wy na to, żeby spróbować tutaj zrobić kolejną, ale w odległości jednego klocka? Czyli, kurczę, jakby się za to zabrać? Słuchajcie, troszeczkę przypałowo, wiecie co, ja to bym zaczął od tej strony i teraz tak, postawimy sobie jeden klocek i tutaj już będzie nasza kolejna machina, chociaż z drugiej strony tak naprawdę nie wiem, czy to pyknie, bo patrzcie, że to będzie szło w właśnie się zbliżało tutaj, patrzcie, co mam na myśli, jeżeli my sobie zrobimy to w taki sposób, no to tutaj mamy płotek. I ja nie wiem, czy to zadziała, ale też możemy, słuchajcie, spróbować. No po prostu robimy e, dotykającą się machinę, ale od drugiej strony. E, co ja chciałem w takim razie wziąć? Rafę koralową i oczywiście T N T. T N T sobie wlatuje tutaj, rafa koralowa sobie wlatuje tutaj, gituwa maciochuwa. Bierzemy w takim razie slime bloki, robimy pyksona. Rozwalamy ciebie teraz, koleżko, bo ja muszę zrobić jeszcze raz i dwa. E, teraz z kolei robimy bloczek tutaj, bloczek tutaj. Rozwalamy oczywiście tego bloka i teraz tak, co ja potrzebuję? E, sticky piston, potrzebuję jeszcze dźwignię i teraz tak, najpierw w takim razie, słuchajcie, wlatuję sobie w złej orientacji, ale wleciał przynajmniej sticky piston, jest gituwa, znaczy no nie jest gituwa właśnie, bo trzeba go poprawić, jeszcze mi zleciał, no kurde bele, ale dobrze, jesteśmy coraz bliżej, teraz y, tory, y, teraz słuchajcie, tylko wagonik nam wleci, pykson i jest dobrze. Zobaczymy, słuchajcie, czy to zadziała, bo patrzcie, machina jest tak, jak powinna być. Te lepkie bloki się ze sobą nie dotykają, znaczy, no, dotyka się, kurczę, tylko ten płotek. Zobaczymy, czy to zadziała. Musimy to przetestować. trzy, dwa, jeden, go! Kurczę, i znowu nie działa. No niestety, ale nie może tak być, że się dotykają. Minimum jedna kratka przestrzeni, czyli w tę stronę musielibyśmy jeszcze to przesunąć. No dobra, czyli ja muszę to rozebrać i lecieć od nowa. Skoro wiemy już, że odstęp jest minimalny dwukratkowy, no to w takim razie możemy sobie zrobić kolejną maszynę. Patrzcie, tutaj mamy właśnie odstęp dwóch kratek, teraz robimy kolejne dwie kratki odstępu i niestety na brak dodatkowej rafy koralowej to będzie, słuchajcie, ostatnia y, zrobiona y, w tym odcinku machina, ale spokojnie, bo czegoś takiego jeszcze nie było, żeby były trzy, y, trzy maszyny w tak bliskiej odległości. Zobaczymy, jakie to spustoszenie będzie robiło na dole, bo tam Elviso nawet robił więcej naraz, ale jednak, słuchajcie, było to troszeczkę co innego ze względu na to, że one były od siebie oddalone o kilkanaście, no co, no co najmniej kilkanaście, może nawet ponad dwadzieścia e, kratek, także jest to jednak, słuchajcie, troszeczkę co innego. Ja oczywiście to tutaj rozwalę, daję tutaj rafę koralową, teraz tak, wchodzę sobie tędy na spokojnie, żeby oczywiście niczego nie popsuć.
Teraz tak, biorę slime bloki. Innych rzeczy mam pod dostatkiem, tak jak wagoniki, widzicie, mam trzy T N T, to mam dużo tego, mam trzy. E, płotków też mam dwa, kurczę, czyli gdzieś mi, słuchajcie, jeden płotek się... Nie, bo właśnie użyłem płotka, no dobra, to, to mniejsza. E, mam rzeczy pod dostatkiem, jedyne co to po prostu tej rafy koralowej już tyle nie mam. Dobra, mm, mamy gitówę, maciochówę. E, teraz bierzemy, słuchajcie, jeszcze sobie blok. E, jeden, żeby go postawić tutaj. Rozwalamy teraz ten klocek, ustawiamy ostrożnie właśnie tego pistona. E, dźwignia, słuchajcie, o! Dźwignia mi się gdzieś zgubiła. No dobra, i teraz wydaje mi się, że to, słuchajcie, powinno działać. O kurczę, nie, nie to miałem postawić. E, dobra, czy to, słuchajcie, działa? Proszę, niech to działa. Pyk, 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 pięknie działa. Dokładnie, słuchajcie, pięknie działa. Także mamy trzy bardzo bliskie siebie wyrzutnie. Musimy je teraz podłączyć. Mam, słuchajcie, redstone'a, więc podłączymy je teraz, bo nie, nie potrzeba repeaterów na tak bliską odległość i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i ziomy, jesteśmy z powrotem. Przygotowałem tutaj wszystko, żeby to było podłączone do jednej dźwigni, ale nie robiłem testów zasięgu, także ja rozwalę sobie teraz em, te ostatnie e, klocki redstone'a, te ostatnie, słuchajcie, po prostu kabelki i sprawdzimy teraz, czy to działa. Patrzcie, jak ja to sobie dam w taki sposób, powinno działać. No tutaj, no to bez problemu, tutaj troszeczkę słabnie, ale myślę, że do, bez problemu dosięgnie i tak samo tutaj, więc wyłączamy to teraz, podłączamy, no i słuchajcie, jestem naprawdę ciekawy, jak to będzie wyglądało, bo patrzcie, są trzy w odległości. Jedno takie ma, jedna taka maszyna ma dwie kratki grubości, my mamy trzy, czyli sześć kratek grubości i do tego tutaj, ej, tutaj jest nawet jedna tylko kratka pomiędzy, a tutaj są dwie, czyli mamy sześć, dodać trzy, to jest dziewięć kratek grubości i mamy trzy armaty, które wykorzystują błąd gry. Jest to naprawdę solidne, mocarne i ja wam powiem te, teraz tylko tyle, że ja sobie tutaj... Nie, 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 zdecydowanie nie, nie tak to miało wyglądać. Chciałem postawić taki blok. O, i teraz łapeczką odpalamy na trzy wszystkie naraz i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Raz, dwa, trzy. Bu, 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 bu. Ej, dobra, to działa! To działa! To działa! To jest mega dobre! <laughs> Jest dobrze, patrzcie, jak to wygląda. Ej, i to jest... Wiecie, dlaczego to jest dobre? Ej, serio, bo o tym nie myślałem, ale teraz to zobaczyłem. Jak robicie takie pojedyncze armaty, jak robił Elviso, to patrzcie, że macie bardzo wąski mm, ten tunel yy, w dół i później i tak będzie trzeba kopać dookoła. Oczywiście jest to giga atut, giga plus, ale jak zrobimy taki szeregowiec tych armat, no to sami zobaczcie. Po prostu dziura między nimi jakby, no, no właśnie, jest dziura, chciałem powiedzieć, że dziura nie istnieje, ale dziura właśnie jest, bo widzicie, tutaj nie powstają żadne takie wyżłobienia, nic takiego nie powstaje, że... O kurde, tam są jakieś slime bloki, czy... Nie! Popsułem! Popsułem, okej.
Czyli to jest rzeczywiście za blisko, w każdym razie nie trzeba tego robić co dwie kratki, bo nawet jakby to było co trzy, co cztery albo co pięć i tak byłoby git. Żeby nie być gołosłownym, zszedłem tutaj na dół i jak widzicie, tutaj leciały nasze T N T, no teraz to jest niestety rozwalone, a tutaj jest dziura. Jest ona bardzo fajna, bardzo ładna, gdyby zrobić taki szeregowiec powiedzmy dziesięć wzdłuż i jeszcze takie powiedzmy trzy rzędy. Oczywiście to by było mnóstwo zasobów, no bo trzydzieści takich armat, no to, no to rzeczywiście jest, słuchajcie, mnóstwo rzeczy, ale nie ma co ukrywać, że się to opłaca, bo jest to tak gigantyczna oszczędność czasu, tak gigantyczna wygoda, że koniecznie musimy to zrobić. Jak widzicie, Macioch nie tylko był w stanie odwzorować to, co Elviso wymyślił, ale nawet to ulepszyć, także koniecznie sub się za to należy. Wam pięknie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo wtedy nic nie przegapicie, a odcinki wlatują tutaj codziennie. Zerknijcie na Instagrama podany pode mną, bo dzisiaj wleciała nowa fota, koniecznie właśnie zobaczcie, co tam dla was przygotowałem, a wczoraj wleciał nowy TikTok. TikTok to Macioch jest podany też w opisie, także również zerknijcie, zobaczcie, czy wam się podoba, bo i na Instagramie macie codziennie relacje i na TikToku macie kilka razy w tygodniu filmik. Także dzięki, do następnego, yo!